Przez ostatni rok wyświetlenia ekipy spadły z osiemdziesięciu czterech i pół do czterdziestu czterech milionów, generując prawie pięćdziesięcioprocentowy spadek. Akcje ekipy z rekordowego wyniku dwadzieścia jeden przecinek cztery obecnie warte są zaledwie pięć przecinek dwadzieścia osiem złotego. A jeżeli bacznie obserwujemy, co mówią członkowie ekipy, możemy dojść do wniosku, że koniec ekipy jest bliższy, niż nam się zdaje. Ale zacznijmy od początku. Internetowa historia Friza, czyli założyciela ekipy, zaczyna się w dwa tysiące dziesiątym, kiedy to wrzucił na swój kanał film Wisnia Rolki jeden. Nie zdając sobie prawdopodobnie sprawy, że właśnie rozpoczyna działalność kanału, który odniesie największe sukcesy na polskim YouTubie. Na początku jego twórczość skupiała się głównie na wrzucaniu filmów z amatorskiego parkura ze znajomymi czy losowymi filmami typu poradniki do Sony Vegasa. Jednak zapewne mała część z was usłyszała o Frizie za sprawą serwera Minecraft M C S K K F kropka net. Friz był na tym serwerze bardzo znaną postacią, głównie dlatego, że przez długi czas był członkiem najpopularniejszej w community gildii Hasa, którą wielu z was może kojarzyć z serii Hasa Poznaj nas autorstwa Denku. Niestety cała seria jest usunięta z YouTube'a i zostały tylko reuploady. Friz w tamtym czasie prowadził swoją serię z serwera S K K F o nazwie Hard Player, okazyjnie wrzucając też na swój kanał filmy z innych gier. To właśnie w tamtym czasie Friz skamował ludzi na kosę w C S G O, za co został wyrzucony z Hasy, co było w tamtym czasie jedną z najgłośniejszych spraw w całym community. Jednak niestety M C S K K F kropka net, jak i cała scena Minecraft P V P w Polsce podopadła i obecnie jest tylko cieniem dawnej świetności. A Friz musiał znaleźć nowy content do nagrywania. Więc zaczął dodawać vlogi i eksperymentować z treściami na swoim kanale, dobijając około pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Wszystko zmienia się w lipcu dwa tysiące szesnastego roku, kiedy to premierę ma gra Pokémon Go. Gra momentalnie stała się hitem, a Friz nie przegapił okazji i zaczął nagrywać filmy z tej oto gry. Stał mu pierwszy większy zastrzyk popularności. Dzięki tej grze subskrypcje Friza szybko przebiły barierę dwustu tysięcy, a sam Friz został jednym z najpopularniejszych youtuberów o tematyce Pokémon Go. Przez następny rok Friz zajmował się praktycznie tylko tym, a w międzyczasie za pośrednictwem gry poznał wujka Łukiego i Trąbę, którzy potem zostali filarami ekipy. W dwa tysiące siedemnastym roku Friz zaczął zmieniać content i powoli zaczynał coraz bardziej iść w rzeczy lifestyle'owe, jak pranki, robienie trampoliny z taśmy, Fortnite czy taplanie swojej dziewczyny w żelatynie. Content był dosyć mocno inspirowany z zagranicy, głównie Loganem Paulem i mister Beastem. Kluczem do sukcesu było to, że Friz jako pierwszy zrobił tego typu content w Polsce oraz że zrobił go po prostu dobrze. Nie można mu odmówić również pracowitości. Dodawał on trzy filmy w tygodniu, a pozostałe dni streamował, co przynosiło efekty. Jego filmy zaczynały zbierać coraz więcej miesięcznych wyświetleń, a w czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku wbija swój pierwszy milion subskrypcji.
Miesiąc później, bo w lipcu, Friz kupuje swojego ikonicznego Mercedesa, na którym będzie robił tonę kontentu przez następne miesiące. I wszystko wyglądało świetnie, jednak tego samego miesiąca dzieje się rzecz nie do końca dla Karola dobra. W dosyć ciężki sposób rozstaje się ze swoją dziewczyną Kingą, a internet dowiaduje się o tym poprzez zdjęcie, na którym ta całuje się z jakimś gościem. Friz dodaje pierwszy od dłuższego czasu poważny film, na którym mówi o tym wszystkim. I widać było po nim, że jest dla niego mocny cios. Zwłaszcza, że jeszcze niedawno w wywiadzie mówił o Kindze jako tej jedynej.
Jakby ufam, że będę z Kingą, niż na przykład, że nie wiem, nie skończę się na YouTubie czy coś. Jakby to nie mam z tym problemu i wiem, że na sto procent, wiesz, to jest ta.
Jednak Friz nie pozwolił tej sytuacji przeszkodzić w jego planach przejęcia YouTube'a. Tego samego miesiąca przedstawił on swojej publiczności swoją nową ekipę, w której skład wchodził on sam, poznani wcześniej wujek Łuki i Trąba oraz Mini Mike, którego Friz znalazł przez post na Facebooku. I był on oczywistą inspiracją Dwarf Mamby z drużyny Logana Paula. Przez następne miesiące Friz produkował content z ekipą, zbierając około dwadzieścia milionów miesięcznych wyświetleń. W międzyczasie poznał swoją obecną dziewczynę wersow, która dołączyła do ekipy. I wszystko szło bardzo dobrze, jednak nie wystarczało to Frizowi. A niedługo już wszystko miało się zmienić. ósmego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku pojawia się na kanale Friza zapowiedź jego nowego projektu, który miał się rozpocząć następnego dnia. Projekt, który zapowiadał, to Dom Ekipy. Od tego dnia przez następne trzysta sześćdziesiąt pięć dni Friz razem z całą ekipą dokonali czegoś niesamowitego. Codziennie wrzucając filmy na bardzo wysokim poziomie wykonania. Coś, co do tej pory nie udało się nikomu. Filmy pojawiały się codziennie o piętnastej, więc każdego dnia mogłeś spędzić te dwadzieścia minut oglądając, jak ekipa musi dotykać tylko jednego koloru lub jak koło fortuny decyduje o tym, ile kalorii mogą zjeść. I brzmi to jak brzmi, jednak dla wielu osób Daily jest najlepiej wspominanym okresem ekipy. I zapewne wielu z was wyczekiwało codziennego filmu ekipy, nawet jeśli jesteście trochę starsi niż typowy odbiorca tego typu kontentu. Ponieważ filmy te osiągnęły pewien ciekawy balans, który sprawiał, że dorośli ludzie również mogli się dobrze bawić na filmach ekipy. Ich filmy nie były na tyle infantylne, by trafiać tylko do dzieci. Był to content dla wszystkich, co dobrze pokazuje dokument Gonciarza, w którym on sam jest w szoku, jak dobrze bawi się oglądając, co ekipa wyprawia.
I to jest chyba ten sekret tego wszystkiego, nie? To jest po prostu zabawne. To się po prostu fajnie ogląda. Jest w tym entuzjazm, jest w tym energia, jest w tym szczerość.
Daily wywindowało wyświetlenia Friza z poziomu około dwudziestu do kilkudziesięciu milionów, a w trakcie Daily prawie każdy film generował ponad milion wyświetleń w jeden dzień. Ostatni miesiąc Daily, czyli marzec dwa tysiące dwudziestego roku, był czymś niezwykłym. Friz jako pierwszy w Polsce przebił wtedy sto pięćdziesiąt milionów miesięcznych wyświetleń.
Liczba ogromna, dla wielu osób do tamtego momentu niemożliwa do zrealizowania w Polsce. I o ile Daily się kończyło, to ekipa definitywnie nie miała zamiaru przystopować, ponieważ zaledwie tydzień po zakończeniu Daily rozpoczyna się drugi sezon ekipy, w którym ekipa poleciała do Stanów i mieli bardzo ambitne plany. Sezon ten miał polegać na podróżowaniu po świecie, jednak jak prawdopodobnie pamiętacie, nie był to najlepszy okres do podróżowania, bo świat z wiadomych powodów się zamknął, co sprawiło, że Friz się załamał. Jego plany poszły na marne, czuł się zagubiony i nie wiedział co dalej. Nie potrafił sobie poradzić z całą sytuacją i zaszło to tak daleko, że nawet na chwilę rozstał się z wersow.
Cały plan, który miałem, został po prostu zniszczony. Jakby drugi sezon ekipy miał być sezonem wyjazdowym. Stany, Dubaj, Afryka i tak dalej. Przenoszenie domu ekipy w różne miejsca na świecie. To było niesamowite, jakby niesamowita wizja i, i ona została totalnie odsunięta. I nie wiedziałem, co dalej i miałem takie, że wow, i to, to wszystko po to, żeby teraz być zamkniętym w domu i nie móc nic zrobić i jakby to mnie strasznie zgniotło i to mnie i, i spowodowało takie wręcz taką złość na wszystko i na wszystkich.
Jednak na szczęście po czasie otrząsnął się i wrócił do normalności. Sezon drugi, o ile w oczach Friza mógł być niewypałem, tak nie możemy zaprzeczyć, że podczas trwania tego sezonu Friz wyprodukował swoje YouTube'owe opus magnum, jakim niewątpliwie jest film, w którym Mini Mike jest wystrzeliwywany z procy. Pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego dowiadujemy się, że ekipa ma zamiar wchodzić na giełdę, jednak o tym porozmawiamy trochę później. W grudniu dwa tysiące dwudziestego pojawia się pierwsza większa wizerunkowa wpadka ekipy. Ich pierwszy nie do końca przemyślany pomysł, czyli niesławny kurs Friza, który sprzedawany za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych okazał się raczej filmem dokumentalnym ekipy, a nie obiecanym kursem, który nauczy cię, jak osiągnąć sukces na YouTubie. Na Friza wylało się wtedy wiadro pomyj. Za rogiem jednak czekał rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, który to będzie najlepszym oraz najbardziej kontrowersyjnym okresem dla ekipy. Rok ten zaczął się burzliwie, bo filmem Wardęgi na temat wersow, która to ukradła według niego pomysł na zdjęcie. Brzmi to głupio, a prawdopodobnie przeproszenie za sytuację zakończyłoby całą aferę. Jednak wersow zamiast przeprosić zaczęła kombinować i nieudolnie udawać, że tworzyła odcinek, w którym odtwarza zdjęcia gwiazd. Jednak jak się okazało, film był nagrany już po publikacji zdjęcia wersow na Instagramie. Przejdźmy do marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ekipa po zakończonym finale drugiego sezonu wypuszcza piosenkę Trzy Ekipa, która pobiła rekord w wyświetleniach po jednym dniu. Film ten w zaledwie jedną dobę obejrzano trzy przecinek siedem miliona razy. Tego samego miesiąca wypuszczane zostaną lody ekipy. Powiedzieć, że lody ekipy były hitem, to jak nie powiedzieć nic. O lodach ekipy słyszał wtedy każdy. Przez ogromny popyt wszędzie się wyprzedawały i ciężko było je dostać. Pojawiały się filmy z bijatyk ludzi przy lodówkach, masa artykułów, ludzie w internecie sprzedawali dla żartu papierki po dwieście tysięcy złotych, a firma Koral powiedziała, że lody te to największy hit w jej czterdziestoletniej historii i musieli oni z tej okazji uruchomić nowe linie produkcyjne.
To właśnie za sprawą lodów ekipa weszła na wyższy poziom rozpoznawalności. Po akcji z lodami mało kto w Polsce chociażby raz nie słyszał o ekipie. Jest szansa, że wasi rodzice dalej myślą, że ktoś naprawdę kupił papierki po lodach ekipy za tysiące złotych. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego ekipa wydaje swój debiutancki album. Zajmują oni pierwsze miejsce na Olist, sprzedając ponad trzydzieści tysięcy kopii, pokrywając tym samym album platyną. Premiera płyty nie odbyła się jednak bez kontrowersji. Box za czterysta złotych zawierał w sobie rzeczy z AliExpress warte kilka złotych. Traki, które miały być tylko na fizycznej płycie, okazały się być wrzucone na YouTube, a jeden track został nazwany plagiatem. Będzie to początek serii kontrowersji. Kolejną było wysadzenie przez Friza samochodu pod odcinek, co skończyło się zawiadomieniem do prokuratury. Jednak ta oddaliła sprawę. W lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego Wardęga wypuszcza chyba najmocniejszy film o ekipie, w którym pokazał, że wersow przez ostatnie dwa lata używała ukradzionego loga. W międzyczasie po raz pierwszy w historii ekipy widzowie zaczęli narzekać na filmy niektórych ekipowiczów i zostawiali oni duże ilości łapek w dół. Akcje ekipy, o których wspomniałem, spadły z rekordowych dwudziestu do około jedenastu złotych w tamtym czasie. Także ekipa po w miarę bezkonfliktowej karierze nagle miała multum afer na głowie. Po wszystkich kontrowersjach ekipa finalnie wypuszcza prawie dwugodzinny film, w którym wyjaśniają wszystkie te sprawy z ich perspektywy. Film, patrząc po lajkach, spotkał się ze średnim odbiorem. I od tego momentu możemy według mnie mówić o powolnym spadku zainteresowania ekipą. Od tego czasu wyświetlenia na praktycznie wszystkich kanałach ekipy zaczęły spadać. Porównując wyświetlenia z maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego do maja dwa tysiące dwudziestego drugiego widzimy prawie pięćdziesięcioprocentowy spadek wyświetleń. Z osiemdziesięciu czterech i pół do czterdziestu czterech milionów oraz spadek ilości wyprodukowanych filmów z sześćdziesięciu dwóch do czterdziestu ośmiu. Co może pokazywać, że członkom ekipy po prostu coraz mniej się chce nagrywać. Za co nie można ich winić. Od kilku lat bez przerwy praktycznie tworzą content. Każdy się może wypalić. Mini Mike powiedział wprost, że ma dosyć YouTube'a i póki co daje sobie z tym spokój. U Friza coraz mniej filmów zawiera całą ekipę, a coraz częściej widujemy tam ludzi z Gen Z, czyli nowego projektu Friza, który jest czymś na wzór nowej ekipy. Co pokazuje nam, w jakim kierunku chce iść Friz, czyli tworzenie nowych influencerów w zamian za procent z ich przychodów. Co potwierdza tym tweetem. Karol nie jest głupi. Zdaje sobie sprawę, że ekipa nie idzie już tak dobrze jak do tej pory i że szczyt popularności raczej przeminął bezpowrotnie. W sierpniu kończy się umowa wynajmu obecnego domu ekipy i każdy chce iść w swoją stronę. A patrząc na to, że już teraz rzadko widujemy ekipę w pełnym składzie, to raczej po przeprowadzce nie ma co liczyć na poprawę.
No i każdy będzie szedł w swoją stronę. Pewnie na pewno ścieżki niektórych będą zbieżne z moją, na pewno ścieżki niektórych będą troszeczkę obok. To jest naturalne i normalne, tak samo jak już zresztą mówiłem. Chodzisz z ziomalem do szkoły, jest zajebiście, yy, kończy się szkoła, spotkacie się kilka razy, ale ten kontakt powoli umiera, bo na przykład mieszkasz na drugim końcu miasta i ci się trochę nie chce jeździć, nie? Mhm. Naturalna sprawa, nie ma w tym nic złego i koniec, nie?
Oznacza to, że obecny czwarty sezon ekipy jest raczej tym ostatnim. I o ile Friz mówi, żeby rozdzielać ekipę od domu ekipy, to jednak dla większości osób w momencie, gdy członkowie ekipy pójdą w swoją stronę i przestaną ze sobą tak często nagrywać, w oczach wielu będzie to po prostu koniec ekipy. Jednak ekipa to też spółka Ekipa Holding. Jak ona sobie radzi? Ich akcje cały czas szybują w dół, a spółka chce się zajmować między innymi grami, tworzeniem influencerów, serialami i produkcją ciuchów. Jednak czy do tej pory spółka coś wypuściła? Oczywiście produkują od dłuższego czasu ciuchy, a poza tym wypuścili oni grę polegającą na posiadaniu własnego wirtualnego zwierzaka, nazwaną My Dino Friend. Według Google Play pobrało ją mniej niż sto tysięcy osób, także raczej średni wynik, biorąc pod uwagę, że koszt wyprodukowania tej gry wyniósł jeden przecinek dwa miliona złotych. Wujek Łuki zapowiada, że jak dobrze pójdzie, to w przyszłym roku możemy spodziewać się od nich filmu animowanego z budżetem dziesięć milionów dolarów. Do dwa tysiące dwudziestego trzeciego mamy też spodziewać się kilku gier mobilnych. A od dwa tysiące dwudziestego trzeciego mają zamiar wydawać gry triple A, czyli te z największym budżetem. Także musimy jeszcze trochę poczekać, aby ocenić, czy spółka ekipy odniesie sukces. I nieważne, czy wierzycie w sukces spółki i czy w ogóle lubicie ekipę. Nie można odmówić im tego, że przez ostatnie lata osiągnęli na YouTubie sukces na niewyobrażalną do tej pory skalę. Jednak niestety nic nie trwa wiecznie i ekipa musi się kiedyś skończyć. A wiele wskazuje na to, że właśnie jesteśmy świadkami zakończenia tego ciekawego etapu polskiego YouTube'a.